Materiał powstał we współpracy z asix Motors.
You on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, this babe, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy, don't need a power shot.
Witam Was, moi drodzy, na odcinku świątecznym, bardzo wyczekiwanym. Dlaczego? Dlatego, że będziemy rozdawać dzisiaj 100 czekolad dla dzieciaków spotkanych gdziekolwiek. Przede wszystkim to zobaczycie w jutrzejszym odcinku. W tym zobaczycie autokota, a na nim 100 czekolad, plus do tego jeszcze karmy dla zwierzaków, które jedziemy zawieźć do schroniska oraz odebrać następne ze szkoły w Chełmku. Z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować firmie asix Motors za to, że przygotowała też czekolady dla dzieciaków, także mega, mega serdeczne dzięki, a my pakujemy się i lecimy do materiału. Jak tak się teraz patrzę, to w tej masce wyglądam jak jakiś kryminalista, a nie święty Mikołaj. Dobra, może dzieci się nie przestraszą. Jak to, moi drodzy, na świętego przystało, mamy worek, no, oderwiemy mewkę. Mamy worek świętego Mikołaja, do wora pakujemy czekolady, po drodze kupimy może jeszcze jakieś soczki, pakujemy karmy i lecimy w drogę. Za to wszystko dziękujemy serdecznie. Połowa jest już w aucie, 110 kg, tu są następne, tam są następne i w ogóle to jest plan na dzisiaj.
Jak patrzę tak, to mnie widać, ale jak tak, to już nie. Widać mnie? Nie widać mnie. Widać mnie? Nie widać mnie.
Zobaczymy, jak wyjdzie. Zapakowaliśmy 110 kg karmy. I jedziemy właśnie ją zawieźć do schroniska w Chełmku. Autokotkiem. Tak tematycznie, żeby było. Ponad 110 kg. Plus do tego jeszcze, zapomniałem, hajsik. Bo hajsik też ważny, bo za hajsik to sobie mogą kupić co sobie chcą, co jest najbardziej potrzebne. Bierzemy bigos i papiery i śmigamy.
Trzymajcie na święta! Proszę! Chłopie, z tą brodą to jak bandyta wyglądam, nie jak święty Mikołaj <laughs> przez lusterko. Prawie 17 godzina, na dzisiaj skończyliśmy. O, tu jest mój pomocnik w ogóle. Mikołajów dwóch, a to jest prawdziwy Mikołaj, bo ma na imię Mikołaj. Tak. <laughs> A to jest podrabianiec, nie? Z tą brodą jak u tego, u kryminalisty. Rozdaliśmy około 50 czekolad, musimy na pewno jeszcze dokupić. Kolejna akcja jutro, Mikołaj na chopperze, Bad Santa. I kolejna akcja, finał w sobotę, będzie chopper, będzie miałkar i będzie Yamaha R6. 7 grudnia zapraszamy na Moto Mikołajki, mamy worek pełen słodyczy. Mamy pana Choinka, który bardzo ładnie tańczy. Mamy czapeczki Mikołaja, mamy Gigsa, mamy Erkę i jedziemy na Oświęcim rozdawać czekoladki. Zapraszamy! Proszę! Od Mikołaja. Proszę. Trzymajcie! Pewnie. Mamy. Proszę! Proszę! <laughs> Wesołych świąt! Trzymajcie! Proszę! Na Mikołaja!
Chłopie, jakie to jest uciążliwe. Ho, ho, ho! A dziewczyny były grzeczne w tym roku? No jasne, że tak. Smacznego. Proszę, smacznego. Proszę. A Gabrysi nie ma?
Nie trafiasz na nią ostatnio.
No, to Gabrysia niegrzeczna była, to nie zasługuje.
Gabrysia jest niegrzeczna.
No, <laughs> lecimy dalej, na razie. Jo. <laughs>
Świąteczny nastrój, do Wigilii jeszcze trochę.
No, ja kocham święta. A święta kochają mnie.
Co?
A święta kochają mnie.
Dokładnie.
No.
Jest Instagram?
Jest Paweł Insta.
Jak?
Paweł Insta przez L.
Dobra.
Paweł.insta. Dobry, pani czekoladę sobie weźmie. Na święta. Dla pani też jest. Proszę. Wesołych świąt. Proszę. Proszę, wesołych świąt. Proszę. Nie wesołych świąt. Chodź, chodź. Wesołych. Proszę na święta.
Ja można zdjęcie zrobić?
No pewnie. Wesołych.
Proszę! <laughs> O Jezu.
Ale na maszyna.
No strasznie, nie? Bierz czekolady, bo trzeba to rozdać szybko, szybko.
Już się kończyły.
No.
To jeździcie sobie i rozdajecie?
No.
Zajebiście, mogę was nagrać?
No. Ja przed chwilą babce do koszyka wrzuciłem, z Biedry wychodził. Jem latająca czekolada.
Zajebiście pomysł.
<laughs>
Chcesz czekoladę? Słuchaj, 50, elegancko, synek. Ej, macie strój elfa?
Prezent Mikołaju.
No to raczej, że tak. Czekoladeczkę proszę. Na zdrówko, nie tucząca na święta.
Dziękuję ci bardzo. Wiadomo. Gdzie?
Przez rynek rozdamy te czekolady i przesiadamy się do Miał Miałkara. <laughs>
Nie, bo wziąłem XL-ki.
Ale pogoda fajna dzisiaj, nie?
No, na motor akurat.
Siadła. Mega.
Tak, gdzie jedziecie docelowo? Teraz tym motomikołajki robicie, co nie?
Tak, byliśmy w domu dziecka i oni tam gdzieś pojechali jeszcze na dwa punkty. My jedziemy na... Tak ogólnie po Oświęcim pojeździć, porozdawać czekolady, potem się zmieniamy na autokota i znowu jedziemy i rozdajemy.
Mhm. No i zarobiście.
<laughs>
Matek to węgiel.
Tak? Ej, a spalę w kapcie? O! Proszę, czekoladki. Jeszcze jedna, o! Proszę, czekoladka. <laughs> Pochwalony. Proszę, na Mikołaja. Na zdrówko, wesołych świąt. Pa. Dzięki. Proszę. Wesołych świąt.
Dzięki.
Nie ma źle. Masz tam jeszcze coś ty?
No, do miałkara wrzucimy.
Jadę przez te żarki jeszcze, wejrzę ze dwie i uciekam też.
I tak, moi drodzy, zasmarkany, bo jest mega zimno, jesteśmy już w domu. W ogóle zaświecę, o, będzie lepiej. Chojnek jest cały mokry i ubrudzony, motor jest cały mokry i ubrudzony. Wygląda to tragicznie. Ale mikołajki się udały. I stwierdziliśmy, że w sumie szkoda czasu, bo jest chyba 13, 14, coś koło tego. Więc bierzemy zaraz miałkara, jedziemy dokupić kolejne ze 70 do 100 czekolad i w drogę. A tak na koniec w zasadzie chciałbym wszystkim życzyć wesołych, zdrowych i radosnych świąt, przede wszystkim w gronie rodzinnym, a jak nie, to tych najbliższych, także zdrowych i wesołych świąt.